Na naszej kanapie jest już Paweł Halabowski. Nie będziemy Państwa trzymać dłużej w niepewności. Paweł jest dzisiaj w zielonym garniturze. Tak, jest jak zwykle specjalista do spraw kredytów frankowych. I wszystko jasne. Paweł jest z nami.
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo dziękuję za kolejne zaproszenie.
To ja zacznę tak kontrowersyjnie.
Tak?
Banki już porzuciły wszelką nadzieję, jeżeli w sądzie mają stoczyć batalię w sprawie kredytu frankowego z kredytobiorcą.
Nie no, nadzieję cały czas, cały czas mają, tak? Dlatego cały czas składają gdzieś apelacje do, do sądów powszechnych, apelacyjnych. E, Mają, ale tylko taką nadzieję, która tli się w, w głowie kredytobiorców, że jak to my możemy wygrać z bankiem? Nie, my się boimy banków. I tak właśnie, i tak właśnie działają banki w taki sposób, że przedłużają przede wszystkim postępowanie sądowe, które może trwać dwa, trzy lata, w jednym postępowaniu trwa pięć, ale to jest tylko i wyłącznie na korzyść kredytobiorców, ponieważ no, każdy, który ma lokatę kapitału, który i tak już spłacił raty kapitałowo-odsetkowe przez piętnaście lat, od tych wszystkich rat ma jedenaście procent lokaty, tak? Czyli jeżeli każdy kredytobiorca ma, powiedzmy, jeden kredytobiorca ma dwieście tysięcy złotych, które wpłacił, no to ma dwadzieścia dwa tysiące złotych rocznie razy nie znajdziemy w bankach, chociaż banki za to oczywiście płacą i to, i to właśnie to jest właśnie clue, clue tego, że przedłużają, ale tylko i wyłącznie na korzyść kredytobiorców.
No tak oprocentowanej lokaty nie znajdziemy w bankach.
To ile macie już na koncie wygranych spraw frankowych?
Ostatnio jakoś to przeliczyliśmy, no i wyszło około stu dwudziestu spraw, które mamy nieprawomocnie wygranych, dwadzieścia sześć sprawy, które już zakończyliśmy, już zakończyliśmy w taki sposób, że bank nam wypłacił, czyli prawomocnie zakończone, więc kredytobiorcy też właśnie z uwagi na te odsetki, o którym tutaj mówiłem, bardzo często się tak do mnie mówią, że no ale no okej, tutaj jeszcze dostaję sto siedemdziesiąt tysięcy złotych z tytułu odsetek, no ale no wiem, no ja chciałem tylko unieważnić, no ja nie chciałem w żaden sposób, żeby bank mi tutaj cokolwiek wziął i jeszcze dopłacał, to ja tak za bardzo, no nie wiem, czy chcę te pieniądze, no to już tak kilku klientów mi powiedziało, to ja bardzo chętnie, jeżeli ty nie chcesz, to ja wezmę i tak będziesz miał przelew potem na samym końcu z banku. No ale, ale wtedy się wycofują, tak, nie, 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 to, to, to jednak, jednak wezmą, jednak chcą, <laughs> tak, no.
Jednak wezmą.
Więc, więc tak, Bardzo dobre rozwiązanie, bardzo fajne. Oczywiście banki też przedstawiają ugody, tak? Teraz szereg, szereg ugód jest wskazanych przez banki, no ale one i tak się, no powiedzmy, na pierwszy rzut oka są fajne, są genialne, tak? Ponieważ okej, jeszcze bank mi coś zapłaci, jakieś dwadzieścia czy tysiąc, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych i będę miał co do odzyskania. No tylko że trzeba sobie to z, przekalkulować i pokazać, że no okej, dostaniesz dzisiaj dwadzieścia tysięcy złotych, a jeżeli jeszcze poczekamy jakieś rok, półtora, no to będziesz miał przelew na dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści tysięcy złotych, tak? Więc e, e, są już teraz takie ugody, gdzie już bank chce coś wziąć i wypłacić i to bardzo fajnie wygląda, tylko że właśnie świadomość tego, no my mówimy o tej świadomości, że jednak no, wasze rozliczenie z bankiem jest no, dziesięciokrotnie większe.
A zdarzają się w ogóle przegrane sprawy? Co jest najczęściej problemem przy tego typu przypadkach?
Problemem przy tego typu przypadkach jest to, że bank na podstawie umowy zawieranej z klientem wziął i doprowadził klienta do tego, że ma nieograniczone zobowiązanie wobec banku, klient oczywiście. To jest, to jest główny problem umów, tak? Także dlatego odpowiadając na przykład na tym pytanie, no ja tutaj żadnych problemów chyba nie widzę za bardzo, jeżeli chodzi o, jeżeli tak, jeżeli chodzi po stronie kredytobiorcy.
Na pewno nie po stronie kredytobiorcy.
Zadajemy mnóstwo pytań na samym początku, jeżeli chcemy przyjąć, jeżeli chcemy przyjąć sprawę, e, sprawdzamy wszystkie ryzyka, robimy to, robimy to na poważnie. E, klienci nieraz się zastanawiają, ale, ale czemu? No to jest prosta umowa. No nie, no my, my chcemy wiedzieć wszystko, my chcemy to zrobić bardzo dobrze, żeby e, mógł spać przede wszystkim spokojnie, tak? E, e, podczas tego całego procesu e, i mieć to na względzie, że jeżeli na przykład by bardzo ładnie wziął i spłacił kapitał już na przykład, jeżeli wziął kredyt na dwieście tysięcy, a podczas piętnastu lat spłacił dwieście dziesięć tysięcy, to również może spać spokojnie, bo też i robimy takie wnioski w pozwach, że za bank, sąd zabezpiecza spłatę rat, czyli kredytobiorca już nie musi spłacać rat. Nie musi, czyli na przykład te dwa tysiące rat, raty kapitałowo-odsetkowej nie musi absolutnie płacić. No i teraz jest ten czas, o którym mówiłem, te odsetki ustawowe i teraz bank mu płaci te dwa tysiące złotych, tylko oczywiście z odroczoną płatnością, więc problemu jako takiego tutaj nie widzę, gdyż nawet teraz i przedsiębiorcy mogą się starać o to, żeby unieważnić im kredyt. Oczywiście nie tylko frankowy, ale też w euro, też w dolarach, czy też w jenach japońskich na przykład. Tu też takie kredyty były, były udzielane.
A są jeszcze tacy, którzy nie wierzą w to, że mogą wybrać, wygrać z bankiem albo po prostu nie słyszeli o tym.
Nie słyszeli o tym, no już coraz więcej ludzi już o tym wie, coraz więcej jest pozwów, które są, które są składane do, do sądów. Tak, ludzie nie wierzą, że można, że można zdecydowanie wygrać z bankiem, bo bank ma tyle doskonałych prawników, sztab środków pieniężnych naprawdę bardzo dużo i no, jest to wręcz niemożliwe. Też tak kiedyś uważałem. Też byłem takim małym, który absolutnie nie wygramy z dużym, ale to jest tak jak walka Dawida z Goliatem, tak? No, jest taki jeden kamyczek i my wiemy, który, który kamyczek wziąć, żeby pokonać tego dużego e, Goliata i e, jesteśmy w stanie e, naprawdę uratować kredytobiorców, uratować rodziny od sytuacji, którą spowodował bank, że rzeczywiście e, na początku, jak mówią, no spłacali dwa tysiące, to było ok, no ale jak już teraz spłacają cztery i pół, no to, no to nie bardzo, tak? No i w, w ten sposób ładnie ich tutaj ratujemy.
A jakie niedozwolone klauzule najczęściej spotykacie w tych umowach o kredytach frankowych?
Jest ich całkiem sporo, tak? Jednym, jednym z kluczowych tutaj jest to, że bank od razu na podstawie swojej umowy wziął i narzucił kredytobiorcom swój kurs, tak? Mogło, może to doprowadzić i to doprowadzało do, do tego, że już na samym początku kredytobiorca chciał na przykład dwieście tysięcy złotych, ale bank sobie tutaj przeliczył swój kurs kupna i wypłacił kredytobiorcy sto osiemdziesiąt. Kredytobiorca, no ale no, my się umawialiśmy na dwieście tysięcy, przychodzi do, przychodzi do, do banku, no, umówiliśmy na dwieście tysięcy, no ale wie pan, tutaj mamy przeliczniki. No, dwa miesiące temu, jak podpisywaliśmy umowę, a panu tutaj zostało wypłacone w transzy, to kursy u nas były po powiedzmy dwa czterdzieści, tak? No teraz są po dwa dziesięć, dlatego pan mniej dostał, ale pan dostał przecież tyle samo franków szwajcarskich, czy tyle samo euro, co pan, co pan posiadał. Więc my tutaj nie widzimy problemu, no ale jednak ktoś widzi ten problem, ja widzę ten problem i oni też widzieli, umawiali się na dwieście, dostali tam sto osiemdziesiąt tysięcy. Tu jest ten, tu jest ten ogromny problem, jak i z tymi ratami, gdzie okej, frank szwajcarski czy euro może, może wzrost, wzrastać, ale to bank sobie narzuca te piękne, fantastyczne warunki, w których to on zdecydowanie de- decyduje o tym, jak i też kolejnym takim fajnym problemem jest to, że No, decyzją zarządu banku on sobie określa, jakie może być oprocentowanie tego kredytu. Na początku w umowie, no tutaj my wskazujemy, że jest osiem i pół procent, ale to my decydujemy, w jakim, w jakiej wysokości ten kredyt, e, e, jest oprocentowany. E, osiem i pół procent przy pro-, przy, e, przy procencie składanym jest to bardzo dużo. E, I to powoduje, e, tyle, że kolejny raz bank sobie tutaj wskazał, że spokojnie może być i sto procent, tak, oprocentowania. To raczej się nie mieści w głowie każdego, e, każdej osoby, która udziela takich kredytów, ale bank, e, na podstawie umowy, którą sam stworzył, bo nikt, nikt inny nie, nie tworzy tych umów, e, sobie uzurpował do, do tego, że jak najbardziej to procentowanie, no, może być takie, jakie on chce.
Całe szczęście jest wśród nas Paweł Halabowski, specjalista do spraw kredytów frankowych i pomaga w tego typu problemach, choć teraz już bym tego nawet po wysłuchaniu Ciebie nie kategoryzowała w, jako problem, bo to nawet żałuję, że nie mam kredytu we frankach, jak tak o tym opowiadasz. Także drodzy widzowie, jeśli macie kredyt we frankach, a jeszcze nic z tym nie zrobiliście, to no już wiecie, gdzie się zgłosić. Dzięki, Paweł, za przybycie do naszego studia po raz kolejny. A
Bardzo dziękuję.